Moi drodzy, tak jak już obiecywałam, będziemy mówić dzisiaj o okresie dojrzewania. Moim gościem jest pan Jarosław Skupiński. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No właśnie, w jaki sposób rodzin, rodzic powinien potraktować ten etap dojrzewania swojego dziecka?
Przede wszystkim jako coś całkowicie naturalnego. Wiadomo, każdy z nas przechodził jakiś, w jakąś formę okresu buntu. Jest to jak najbardziej naturalny i wręcz wymagany etap rozwoju młodego człowieka. Należy też pamiętać o tym, że etap buntu przypada na burzę hormonalną, co jest bardzo ważne. I okres buntu pozwala na ukształtowanie się tożsamości młodego człowieka. Więc jak najbardziej rodzice powinni wspierać młodą osobę, która się aktualnie buntuje, mimo że wiadomo, nie zawsze jest to łatwe.
Oczywiście, że tak. Tutaj za naszymi plecami młodzież chyba wiedzieli, że dzisiaj taki temat będzie poruszony w Kupcu Poznańskim. No właśnie, ale jak zareagować, kiedy nasze dziecko się buntuje?
Mhm. Przede wszystkim nie negować tego buntu, nie mówić, że to jest taka faza i to minie, tylko akceptować to, że dziecko się buntuje. Ono właśnie odkrywa to, że są pewne granice, które może przesuwać. Pierwszy bunt, który występuje u dzieci, to jest w wieku około trzech lat, ale ten bunt bardzo łatwo załagodzić. Wystarczy dać cukierka, odwrócić uwagę dziecka i dziecko przestaje myśleć o tym, żeby się buntować. Natomiast bunt nastolatka to jest już troszkę bardziej poważniejsza sprawa.
Mhm. I kiedy to się zaczyna? To jest okres gimnazjalny. Jaki to jest mniej więcej wiek, ten taki bunt, bunt nastoletni?
Najczęściej bunt nakłada się, tak jak mówiłem, na okres dojrzewania, czyli na okres rozpoczęcia tej burzy hormonalnej. Czyli najczęściej jest to właśnie okres gimnazjum i niestety gimnazjum jest także taką szkołą, która zrywa kontakty dzieci ze znajomymi z, ze szkoły podstawowej i wrzuca ich do nowego środowiska i dodatkowo jeszcze pojawia się to uciążliwe, e, uciążliwy bunt, który no, nie sprzyja za bardzo adaptowaniu się do nowych warunków w szkole.
Mhm. Mhm. Mówił Pan, żeby zareagować przyjaźnie. Na początku jest to możliwe, no ale wtedy, kiedy ten bunt się nasila, mimo wszystko dziecko nas nie słucha, woli, woli słuchać rówieśników aniżeli rodziców.
Mhm.
Co wtedy?
Zgadza się, to jest właśnie okres, kiedy nagle rówieśnicy urastają do rangi idoli, a rodzice idą w odstawkę.
Rówieśnicy albo nawet starsi koledzy ze starszych klas.
Tak, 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 dokładnie.
To już jest idol.
Oczywiście, oczywiście rodzice są po to, żeby stawiać granice. Więc co jest najważniejsze? Należy dać dziecku troszeczkę swobody. Jeżeli chce pokój pomalować na czarno, można to przedyskutować, nie mówić nie. Dziecko w tym wieku nie lubi też, kiedy stawiamy granice bez uzasadnienia. Czyli jeżeli podejmujemy jakąś decyzję, na przykład, że e, nastolatek nie pojedzie na kolonię, które sobie wymarzył, warto to uzasadnić. Na przykład tym, że niestety wyniki w nauce nie pozwalają na to, żeby go w ten sposób nagrodzić. Trzeba traktować to, to, to dziecko, ale już nie dziecko, już prawie jako osobę dorosłą, trzeba traktować na poważnie, ale rodzice są po to, żeby stawiać granice. I to jest ważne dla młodego człowieka, bo czuje, że jest ktoś, kto się o niego martwi, troszczy i wie, że są pewne granice, których przekroczyć nie może.
Mhm. Mhm. A jak rodzic powinien się zachowywać? Czy on powinien właśnie starać się być takim idolem dla dziecka, tak żeby mógł, no dziecko, żeby, żeby widziało autorytet w swoim, w swoim, w swojej mamie czy w swoim ojcu?
Mhm. Myślę, że Myślę, że kształtowanie autorytetów ym, jako rodzic to nie jest kwestia tych kilku lat, kiedy jest okres buntu. Na autorytet u dziecka trzeba zapracować przez cały czas.
Musimy zapracować od początku.
Więc y, myślę, że to jest nierealne, żeby dziecko nagle zobaczyło w nas autorytet, zaczęło nas bardzo szanować, w sytuacji, kiedy wcześniej takich, takich rozmów na przykład poważnych nie było.
Mhm. Mhm.
Także na autorytet i wzbudzenie szacunku dziecka naprawdę trzeba zapracować.
Mówimy o tym, nastolatek często chce być właśnie traktowany jako osoba dorosła.
Mhm.
Często chce i po raz pierwszy wychodzi gdzieś do miasta, na jakieś dyskoteki, chce wracać się później, chce, chce, żeby rodzice mieli do niego zaufanie. Czy powinniśmy mieć zaufanie do naszego dziecka i tym samym pozwalać mu na wiele, gdzieś te granice poszerzać, czy powinniśmy mimo wszystko być twardym i nie ulegać?
Mhm. Nie można zapominać, że to jest cały czas nasze dziecko i to jest cały czas ta osoba, która z nami przeżyła te kilkanaście lat. I to, co się zmienia, to jest to, że ta osoba próbuje budować swoją własną tożsamość. A tożsamość właśnie budujemy na drodze buntu. Więc jeżeli my stawiamy bardzo ostre granice i bardzo mało pozostawiamy swobody, to dziecko tym bardziej będzie się buntować, bo właśnie na tym polega ten etap rozwoju.
Mhm. I o tym też często się słyszy, że, że rodzice byli tak restrykcyjni, że okazało się, że dziecko gdzieś tam nawet wymykało się z domu, bo potrzebowało tej wolności.
Zgadza się.
Ym, czyli jaki jest taki y, balans, y, najbardziej odpowiednie zachowanie, które rodzic powinien przyjąć?
Mhm. Myślę, że reguła złotego środka będzie tutaj bardzo przydatna. E, tak jak mówiłem, nie stawiamy bardzo mocnych granic, żeby dziecko jeszcze bardziej się nie buntowało. Przekornie, no bo to jest czysta przekora. Skoro rodzice mi nie pozwalają coś zrobić, no to ja będę robił wszystko, żeby właśnie to zrobić, ale też z drugiej strony nie zostawiamy zbyt dużo swobody, bo dziecko nie będzie się czuło bezpiecznie. Dziecko musi znać, y, musi wiedzieć, że w rodzicach jest poczucie bezpieczeństwa.
Mhm.
I to, że rodzice są i stawiają granice, właśnie to poczucie bezpieczeństwa buduje u dziecka.
Mhm. A jaki kontakt rodzice powinni mieć z kolegami, z koleżankami swoich dzieci? Czy to powinno być na zasadzie takiej, e, jestem twoim kumplem, też traktujemy się troszkę na równi, tak zwany taki rodzic przyjaciel, czy mimo wszystko pokazujemy, ja jestem tutaj rodzicem, a tutaj jest moje dziecko i jest ta różnica?
Mhm. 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 Myślę, że zawsze warto być przyjacielem swojego dziecka. To jest, myślę, że podstawa zbudowania dobrej, pozytywnej relacji z własnym dzieckiem. Natomiast rodzic musi być autorytetem dla dziecka i stawianie się w każdej sytuacji na równi z dzieckiem doprowadzi do tego, że dziecko nie będzie widziało w nas osoby, której może zaufać, która jest autorytetem, która wie lepiej czasami, co jest lepsze dla tego dziecka. I może doprowadzić do tego, że dziecko po prostu przestanie nas słuchać, bo stwierdzi, że skoro są inni przyjaciele ze szkoły, którzy mówią coś innego, ciekawszego, mogą zaproponować coś więcej, to czemu nie posłuchać tych rówieśników?
Mhm. No mówimy tutaj, te, mam wrażenie, o takich dzieciach, które e, można w jakiś sposób ułożyć. Jest ten okres buntu, ale on jakoś tam e, przechodzi lekko.
Mhm.
Mm, A co z dziećmi, które e, nagle przestają zupełnie słuchać swoich rodziców, e, e, przynoszą złe e, wyniki do domu, Nie zaczynają gdzieś tam tą szkołę bagatelizować i, i nawet sięgają po narkotyki.
Mhm.
Co wtedy? Jak powinniśmy zareagować?
Przede wszystkim myślę, że warto skonsultować się w takiej sytuacji z specjalistą, z psychologiem bądź z pedagogiem w szkole, zapytać, jakie są przyczyny takiego zachowania dziecka. Warto poszukać przyczyn, które są być może w szkole, być może wśród rówieśników, a może dziecko przeżywa to właśnie w taki sposób. Natomiast e, wiadomo, że trzeba znaleźć taką granicę, kiedy to dziecko jest, buntuje się tak naprawdę ostro i daje nam w kość, a kiedy dziecko po prostu doprowadza do sytuacji, w której zagrożone jest jego życie bądź zdrowie. Wiadomo, że w takich sytuacjach musimy interweniować zdecydowanie.
Mhm. I co powinniśmy robić? Kary tutaj zadziałają, czy zupełnie coś mocniejszego?
Mhm. Myślę, że kary są dobrym, dobrą metodą wychowania dla dzieci młodszych. Okres podstawówki na kary i nagrody to jest dobry sposób.
A tutaj jak nie będziesz wychodził z pokoju przez dwa dni, masz szlaban, to niekoniecznie zadziała w tym przypadku.
Natomiast może zadziałać odwrotnie. Dziecko może nam się jeszcze bardziej, może wytrzymać te dwa dni w zamknięciu, ale potem może jeszcze bardziej nam pokazać, kto tu próbuje rządzić i może jeszcze bardziej nam dokuczać. Natomiast myślę, że kary i nagrody mądrze wyważone, czyli na przykład nagrodą może być, tak jak mówiłem, pojechanie na, na jakieś kolonie, na obóz sportowy. Co jest dla dziecka coś, o co warto walczyć.
Mhm.
Jeżeli postawimy dziecku, na przykład jeżeli przez ten semestr będziesz przynosił lepsze stopnie, oczywiście też realnie patrzmy, nie, nie, dziecko nie skoczy z trójek na szóstki, tylko musimy patrzeć realnie, czyli na przykład jeżeli faktycznie się poprawi i chociażby na przykład zda do następnej klasy, bo to też jest czasami sukces, możemy dziecko właśnie nagrodzić w ten sposób, który jemu naprawdę sprawi radość.
Nie nagle piątki i szóstki. Mhm. A co jeśli nasze dziecko, yy, mogę użyć słowa stoczyło się, chociaż nie wiem, czy to odpowiednie słowo, yy, a rodzic chce, żeby yy, znalazło jakieś zainteresowanie, jakieś hobby, żeby czymś nagle się pasjonowało. Co wtedy? Jak takie dziecko zainspirować do jakiegokolwiek działania w tym przypadku?
Mhm. I znowu się kłania to, co mówiliśmy wcześniej. Jeżeli rodzic nie zbuduje przyjacielskiej relacji, ciepłej relacji z dzieckiem, to tak naprawdę nigdy nie dotrze do tego, co to dziecko lubi, jakie mogłyby być jego pasje. Więc naprawdę podstawą jest tutaj zbudowanie takiej relacji z dzieckiem, żeby można było o tym spokojnie porozmawiać. Powiedzieć, że faktycznie martwimy się o to, co się dzieje, chcemy pomóc, bo po to są rodzice, żeby pomagać. Myślę, że dziecko doceni to, że wyrażamy troskę, aczkolwiek też trzeba tutaj zachować pewien umiar, bo dziecko, gdy zauważy, że spytamy się za bardzo się nimi za bardzo się nim opiekować, to znowu zareaguje w ten sposób, że stwierdzi, że ktoś taki jest niepotrzebny w jego życiu. Musimy zostawiać jednak troszeczkę swobody tym dzieciom.
Mhm. A jak z dzieckiem rozmawiać?
Mhm.
Taka wydaje się najprostsza rzecz, ale no, często właśnie rodzice mają problem, żeby rozmawiać ze swoimi nastoletnimi dziećmi.
Mhm. Są różne powody, dlaczego rodzice nie potrafią rozmawiać z dziećmi. Myślę, że złotą zasadą jest rozmawianie na poważnie, czyli traktowanie osoby, która jest w wieku dojrzewania, w trudnym okresie, jako partnera do rozmowy, a nie jako osoby, która jest nisko, a rodzic jest wysoko i on, rodzic jako pozycja autorytetu, tak, i Jaśnie oznajmia, co teraz będzie.
Mhm. Pokazuje tą władzę.
Nie, dziecko trzeba traktować po partnersku, zwłaszcza w tym wieku, kiedy dziecko staje się młodym dorosłym i buduje sobie tożsamość.
Moi drodzy, właśnie będziemy rozmawiać jeszcze po naszej przerwie muzycznej cały czas o dojrzewaniu i o tym, jak zadbać o nasze dziecko, w jaki sposób rodzic powinien potraktować ten etap dojrzewania swojego dziecka, to już za chwilę. A teraz, moi drodzy, już zapraszam Was na przerwę muzyczną, a po przerwie oczywiście wracamy do rozmowy z panem Jarosławem Skupińskim.